O, to sobie przeczytamy. Tego jestem, słuchajcie, ciekawy. Co my tu mamy? Gry wideo sobie czytamy. Wiedźmin 4 ma poważny problem. Powodem Unreal Engine 5. O, widzisz, i Daniel Vavra się coś wypowiedział. Dużo tego jest? Kurde, trochę jest. Dawaj, to może być w sumie ciekawe. Jeszcze nie widziałem, żeby ktoś o tym pisał albo to coverował w Polsce. Daniel Vavra, twórca gry Kingdom Come Deliverance, w niedawnym wywiadzie podzielił się swoimi opiniami na temat silników gier wideo. W rozmowie poruszył m.in. wybór CryEngine do swojego projektu, ograniczenie Unreal Engine oraz decyzję CD Projekt Red o przejściu na Unreala 5. Twórca odniósł również się do wyzwań, jakie napotykają deweloperzy, tworząc otwarte światy oraz do potencjalnych konsekwencji wynikających z użytkowania gotowych rozwiązań technologicznych. Jego uwagi wzbudziły zainteresowanie zarówno wśród fanów gier, jak i samych twórców. I to jest...
Mě by zajímalo, proč jste vybrali CryEngine si vlastně vůbec.
Dobra, ten czeski te jakie koksy tu kurwa siedzą. Co ty gadasz, że to są czescy ludolodzy? Tak to w Czechach wygląda? Typy siedzą takie koksy?
Mě by zajímalo, proč jste vybrali
Jako já jsem se bavil s borcema, co dělají
Co ty gadasz? No dobra. Vavra ujawnił, że Kingdom Come zostało stworzone na CryEngine, ponieważ żaden inny silnik w tym czasie nie był w stanie poradzić sobie z wymaganiami gry. Skrytykował także Unreala, twierdząc, że nawet dziś nie byłby on w stanie zapewnić takiego poziomu grafiki i detali, jaki osiągnęła jego produkcja. Kurwa, to jest ciekawe w sumie, bo Kingdom Come, on wygląda fenomenalnie. Mi się wydaje, że Unreal jest ładniejszy niż CryEngine. Tylko że potem ten Unreal fajnie wygląda, ale z optymalizacją to już jest zupełnie inna para kaloszy. Bo to, co trzeba Kingdomowi dwójce przyznać, to fakt tego, że ta gra działa fenomenalnie dobrze. Dawno nie mieliśmy takiej premiery, która nie miała żadnych problemów i stabilnie chodziła w 120 FPS-ach. Ja sobie wszystko ustawiłem na full. Ja nie widzę tam DLSS, on jest tak dobrze dostrojony, no nie? A te wszystkie przecież pejzaże to tam wyglądają fenomenalnie dobrze. Według reżysera Kingdom Come, CryEngine pozwalał na znacznie bardziej złożone środowiska i lepsze zarządzanie światłem, co było kluczowe dla realistycznego odwzorowania średniowiecznej Europy. To prawda, światło mają tam przepięknie dostrojone i generalnie kolory. Te wszystkie takie produkcje stojące na Unrealu, to one często używają z jakiegoś takiego bazowego światła, z jakichś takich gotowych rozwiązań, które są wrzucone w ten silnik i to dosłownie widać na pierwszy rzut oka, że to jest gra na Unrealu zrobiona. To jest niesamowite narzędzie, którego ludzie nie potrafią konkretnie używać, konkretnie dostroić, co doprowadza do sytuacji, w której po prostu wszystko zaczyna wyglądać identycznie. I mamy takie twory jak na przykład, jak się nazywał ten taki włoski Souls-like, co grywaliśmy, no to była kwintesencja Unreal Engine 5, nie? Tak naprawdę. Enotria to się nazywało. Możecie sobie zobaczyć materiały z tego.
No dobra. Daniel Vavra podkreśla, że Unreal ma swoje zalety, ale głównie dla mniejszych i zamkniętych przestrzeni. To prawda. Weźcie się zastanówcie, czy graliście w jakąś grę na Unrealu 5, która posiadała dużo przeciwników na jednym ekranie i była dobrze zoptymalizowana. Właśnie ten silnik sobie świetnie radzi w zamkniętych pomieszczeniach. Ten silnik sobie świetnie radzi z małą ilością elementów, ale jeżeli nagle pojawia się jakaś duża ilość przeciwników, jeżeli nagle pojawia się jakaś ogromna ilość obliczeń sztucznej inteligencji, którą ta gra musi podjąć, to Unreal się totalnie wypierdala w dzisiejszym standardzie. Wukong się sypał przy większej... W chuj się sypał Wukong, no. Oczywiście. I cytat Vavry. Jeśli stworzysz grę w jednym pokoju z jedną postacią i psem, to Unreal wygląda świetnie, ale jeśli chcesz stworzyć otwarty świat, to pojawiają się poważne ograniczenia. Wskazał także, że przez długi czas Unreal miał problemy z generowaniem drzew i roślinności, a dopiero niedawno dodano do niego odpowiednie funkcje. Twórca gry ironicznie zwrócił uwagę, że podczas gdy jego zespół przez 2 lata pracował nad realistycznym modelem drzew, to aktualnie można kupić gotowy asset lasu za $1000. Dodał, że mimo imponujących technologii prezentowanych w demkach Unreal, w praktyce ich wymagania są ekstremalnie wysokie. No, tak jest, jak najbardziej. Ale wiecie, to na co on zwrócił uwagę, że możesz sobie kupić ten gotowy asset lasu za $1000, do czego to doprowadza? Że te wszystkie gry będą miały identyczne lasy. Ty będziesz patrzył na jedną grę i będziesz mówił, o, to jest z tej gry. To jest tak, jak jest tych kilka takich dźwięków w grach sprzed 20 lat, które kojarzymy i czasem grasz sobie w jakąś inną grę i mówisz, ty, to jest odgłos umierania bezimiennego, no nie? Ale no kurwa, to jest błogosławieństwo i przekleństwo w jednym, to co dostaliśmy z tym Unrealem. To on ma niesamowicie wysokie możliwości, ale też doprowadza do takiego taśmowego robienia gier, że no ciekawy jestem, jak to się w sumie w branży w przyszłości ułoży. No bo teraz no o wiele łatwiej jest na pewno zatrudnić kogoś, kto będzie umiał obsługiwać Unreala, bo on jest banalny w obsłudze, niż kogoś, kto będzie w stanie pracować na jakimś autorskim silniku jakiegoś studia, prawda? Wątek Unreal Engine naturalnie doprowadził Daniela Vavrę do omówienia decyzji CD Projekt Red o porzuceniu ich autorskiego silnika Red Engine na rzecz piątki. Reżyser zdradził, że rozmawiał z osobami pracującymi nad nowymi projektami CDPR i już pojawiają się pierwsze sygnały, że zmiana silnika może być błędem. Według nieoficjalnych rozmów w branży istnieją już gotowe krajobrazy, ale otwarty świat nie działa. Vavra sugeruje, że Wiedźmin 4 może mieć problemy z realizacją wizji w nowym silniku. Vavra właśnie wydał swoją grę i tutaj bez pardonu wpierdala się w CD-pów.
Chyba zdanie wszystkich innych on ma w dupie. Odważnie, odważnie, bardzo, no. No tak atakująco względem drugiego studia. Obrażę Wiedźmina, ciekawe jak na to Polacy zareagują. Vavra nie szczędził krytyki wobec Unreala, sugerując, że pomimo jego popularności w branży nie jest on najlepszym wyborem do tworzenia otwartych światów. Zasugerował również, że CD Projekt Red może w przyszłości żałować decyzji odnośnie zmiany silnika. Jego słowa wywołały dyskusję wśród fanów gier i mogły wzbudzić obawy pośród graczy czy czekających na Wiedźmina 4. Co ty gadasz? Ale burzę rozpętał, nie? Ale kurwa burzę rozpętał. Ale nie, prawidłowo. To, o czym on mówi, to jest faktycznie kurwa potwierdzone. Jestem ciekaw, ile teraz pojawi się osób, które powie, pierdoli on, co on wie o robieniu gier komputerowych, gdy wydał właśnie dwa niesamowicie dobrze sprzedające się tytuły, jakim jest Kingdom Come 1 i Kingdom Come 2. Vavra wie, co jest 5, Vavra kmini temat i mi się wydaje, że przez następne kilka dni nawet będziemy w stanie obserwować, jak bardzo personalnie to kurwa ludzie odbiorą, bo to może być przekomiczne, wiecie? Odbiór ludzi tego, jak on to wziął, no bo kurwa no w słowach nie szczędził, że <laughs> Wiedźmin no mogą żałować w tej sytuacji. No, ciekawy w chuj w sumie, ciekawe. No, a co wy myślicie na ten temat? Wiecie, no tak, silniki silnikami, kiedyś tych silników było wiele więcej, ale ja już od jakiegoś czasu o tym mówię, że zauważam to, że te wszystkie gry zaczynają być robione taśmowo, ty patrzysz na jakąś grę i wiesz, w jakim ona jest zrobiona silniku. I wiecie, to nie byłoby teoretycznie jakieś problematyczne, że ty wiesz, w jakim silniku jest zrobiona dana gra. Ale jeżeli dochodzi do takiej sytuacji, że ty widzisz, że ta gra jest zrobiona w tym silniku i ona wygląda jak inna gra, ma te same efekty i całkowicie zatraca się jakaś taka naturalna wizja artystyczna, no to wtedy już wiesz, że coś jest nie tak, prawda? Jeżeli te wszystkie gry zaczynają same siebie przypominać. I wtedy już jest coś nie halo, bo chyba chcemy, żeby te gry były różnorodne, żeby każda oferowała nam jakieś inne żeby każda oferowała nam jakieś inne doznania. Dobra, ej, muszę to prześledzić, bo to tam na pewno główne burze ogromną wywołał Vavra na ten temat. Ty, a jeszcze przy okazji Kingdom Come Deliverance 2 z imponującym wynikiem sprzedaży. Liczby mówią same za siebie. Coś mają? 1 milion. O, widzicie, już sprzedali milion kopii. A zobaczmy jeszcze przy okazji, jak to wygląda na SteamDB. Kingdom Come Deliverance 2. Mi się wydaje, że oni tak do 200 koła dobiją. O, zobaczcie, w ogóle teraz pikują, zbliża się weekend. Kurwa, ciekawy jestem, czy moje estymacje, ile ja mówiłem? 250 tak jakoś, że to do weekendu może dobije. Pik 15 minut temu. Już pierwsze jakieś recenzje, takie gameplaye pozlatywały. Ludzie widzą opinie ludzi, którzy faktycznie grają w gry, a nie zajmują się recenzowaniem gier tylko i przekonują się. Pewnie w piątek jeszcze to będzie pikowało, do 200 koła dojdzie. Także fajnie. 92% pozytywnych recenzji.
Aha, milion w 24 godziny. Kurwa, milion kopii w 24 godziny. Gamalytic coś by nam pokazało więcej? Kingdom Come Deliverance 2. Zobaczmy, co by nam Gamalytic tutaj pokazał konkretnego. Ej, Gamalytic zlagowany. A nie, jest. Czekajcie, z tej sceny. Byśmy tutaj przeszli, za dużo to jest wszystko. Gamalytic pokazuje, że jest 450 tysięcy kopii na Steamie. 600 tysięcy graczy na Steamie posiada ten tytuł. A oni mówią o milionie sprzedanych kopii. W ogóle 17% jest, zobaczcie, z Ameryki i 16% z Chin. Ale ciekawe. Ale ciekawe. 600 tysięcy kont na Steamie ma to przypisane. O, to też może być z jakimś delayem. No, jest nawet napisane Game has been released recently. No, ja myślę, że na Steamie to 800 tysięcy już lightowo mają tych kopii sprzedanych. Raczej Kingdom Come. On wyszedł już na konsolę generalnie, czy on jest pecetowy tylko? On jest na konsolach? Jest chyba, nie? Na konsolach, no. No, ciekawe, kurwa, ciekawe, ciekawe.